Witam serdecznie. Usuwanie zdrowych liści z krzaków pomidora. Część druga.
Oh, God, please, no! No!
Czy jest sens mówić więcej na ten temat? Moim zdaniem jest. Do takiego wniosku dochodzę po lekturze waszych komentarzy pod poprzednim materiałem. No jest tutaj pewna niezgoda, tak? Dla jednych temat banalnie prosty i nie wart poświęconego czasu. Dla innych temat trudny i niezrozumiały. A skąd się bierze to niezrozumienie tego dość prostego tematu? Ano głównie z panującej jabadahołki informacyjnej na ten temat. Dobrze zauważyliście, jeden twórca mówi to, drugi twórca mówi tamto. No i ogrodnik mniej doświadczony, początkujący, szukający fachowej porady, fachowej in- informacji, no gubi się w tym wszystkim. Ciężko jest mu odfiltrować, odcedzić te rzetelne informacje od tych mniej rzetelnych, no i no, efekt jest jaki jest. Dlaczego nie ma jednego przekazu, jeżeli chodzi o tą kwestię? No dlatego, że materiały tworzone przez twórców głównie oparte są na własnym doświadczeniu. Niekiedy dość skromnym doświadczeniu, że to tak nazwę. Z tych skromnych doświadczeń wyciągane są wnioski na podstawie obserwacji, własnych obserwacji. I tutaj może być po prostu rozjazd. Jeden widzi to i myśli i sądzi to, a drugi widzi co innego i dochodzi też do innych wniosków. Pierwszy odcinek, mój odcinek głównie też był oparty na własnym doświadczeniu, obserwacjach i przemyśleniach. Wsparłem go niewielką ilością no, takich informacji fachowych zaczerpniętych z takiej oto książeczki Nawożenie roślin warzywnych docenta doktora Nowosielskiego. I to był ten aspekt tego samożywienia się roślin, czyli autotrofii. Myślę, że twórcy YouTube'owi, czy tam Facebookowi, czy tam nieważne, gdzie tam prowadzisz ten swój kanał, jakbyśmy częściej sięgali do fachowej literatury, do sprawdzonych informacji, powoływali się na, na, na fachowców w tej dziedzinie uprawy roślin warzywnych, to, to ten przekaz by był bardziej spójny Nie opierajmy tylko, kurde, na tym swoim doświadczeniu tych materiałów, na, na tym swoim zrozumieniu, bo to czasami jest błędne zrozumienie. I wydaje mi się, że to będzie dla dobra i osób, które oglądają te materiały, ale też i dla nas, bo też będziemy sami się uczyli i będziemy poprawiali te, te swoje techniki i to będzie korzyść dla, dla każdego. No dobrze, oczekiwanie jest na informację fachową, sprawdzoną, profesjonalną, więc korzystajmy z źródeł profesjonalnych. Pomidory w gruncie autorstwa pani doktor Bronisławy Cholewińskiej. Wydanie trzecie. Poprawił i uzupełnił pan profesor doktor Marian Lityński. Kim są autorzy tej publikacji? Osoby wykształcone na kierunku rolniczym, autorzy wielu, wielu publikacji na temat uprawiania roślin warzywnych, nawożenia, pracownicy instytutów badawczych i rozwojowych pod kątem właśnie rolnictwa, uprawy roślin, nasiennictwa. Pan profesor, założyciel i wieloletni rektor Wyższej Szkoły Rolniczej w Szczecinie. Można powiedzieć ziomeczek. Jeżeli jest potrzeba sprawdzenia kompetencji tych państwa, no to proszę sobie wygooglować. Państwo istnieją jeszcze wirtualnie. Pani doktor Bronisława Cholewińska i pan profesor doktor Marian Lityński. I co oni mają do powiedzenia w kwestii obrywania liści, zdrowych liści? Zaglądamy do rozdziału prace pielęgnacyjne, podrozdział cięcie roślin i mamy tutaj o usuwaniu liści pięć zdań. Cytuję. Usuwanie liści jest zabiegiem zupełnie zbytecznym, a nawet szkodliwym, jednak bardzo rozpowszechnionym. Doświadczenia wykazały, że po usunięciu liści dookoła każdego grona zwiększa się ilość owoców dojrzałych. Plon ogólny jednak wyraźnie się zmniejsza. Jest to zupełnie zrozumiałe, gdyż przez usunięcie liści zmniejszona zostaje powierzchnia asymilacyjna rośliny. W lecie na ogół usycha dużo liści, zwłaszcza dolnych, porażonych przez choroby. Takie liście należy usuwać i palić, żeby nie zarażały liści zdrowych. I to wszystko. No i co? Mamy tutaj pięć krótkich zdań na temat usuwania tych liści, ale W tych pięciu zdaniach jest skompresowana no, duża ilość informacji. I przeanalizujmy to w taki hipisiarski sposób, może w odwrotnej kolejności, będzie łatwiej. Czyli usuwamy porażone przez patogeny liście i to nawet nie ma nad czym się zastanawiać. Usuwamy liście stare i usychające, które już nie są potrzebne roślinie do niczego. Odsłaniając grona poprzez usuwanie liści, przyspieszamy ich dojrzewanie. I do tego terminu dojrzewanie jeszcze wrócimy w późniejszym, w późniejszym czasie. Poprzez usunięcie liści osłabiamy roślinę, co ma wpływ w późniejszym czasie na, na ilość, wielkość zbiorów. Dlatego, że zmniejszona jest powierzchnia asymilacyjna. Wiecie, o co chodzi z tą asymilacją? Ano to wiecie, tam aparaty szparkowe otwierają się, zamykają się, wchłaniają węgiel, czyli dwutlenek węgla, wydychają tlen. Poprzez listowie możemy też przecież nawozić roślinę. Jeżeli gleba wiąże jakieś składniki z dużą mocą i roślina nie jest w stanie ich pobrać przez system korzeniowy, to możemy interwencyjnie nawieść je, te rośliny, dostarczyć im tych brakujących składników poprzez nawożenie dolistne. Jeżeli nie ma tych liści, no to nie ma nawożenia. Ja w poprzednim odcinku zwróciłem tylko uwagę na fotosyntezę i na samożywienie się rośliny. Tutaj mamy kolejną informację, tak? Yy, powierzchnia asymilacyjna. Ciekawym, ciekawą informację też przekazał Robson z kanału Ogrodnik News T V. Yy, mówił tam o transpiracji, czyli roli liścia w całym mechanizmie podciągania tych składników pokarmowych w wyższe partie rośliny. Czyli te aparaty szparkowe się otwierają, tworzy się w podciśnienie poprzez odparowanie wody i woda ze składnikami pokarmowymi jest podciągana do góry. Jeżeli to szwankuje, no to roślina jest nieodżywiona właściwie i owoce na tym też cierpią. Nie są takie duże, jakbyśmy chcieli. Ok, skorzystajmy jeszcze z informacji zawartych w tej książeczce i doprecyzujmy ten termin dojrzewający, bo wiecie, dla jednej osoby dojrzewający pomidor to będzie pomidor, który dopiero się zawiązał <clears throat> <clears throat> A dla, dla drugiej osoby dojrzewający pomidor to będzie ten, który zaczął się wybarwiać. I ten wychodzi na to, że ten termin dojrzewający to on może być taki trochę gumowy, nie? Rozciągniesz w lewo albo w prawo. No i w ten sposób y, informacja może zostać zniekształcona. Więc co książeczka mówi na ten temat? Otóż od y, pojawienia się kwiatków na krzaku pomidora do zbiorów w pełni wyrośniętych i wybarwionych owoców mija około od czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu dni. Widełki czasowe są głównie z powodów pogodowych. Jest zimno, wszystko rośnie powoli. Jest za gorąco, z powodu wysokiej temperatury mogą nam się kwiatki nie zapylić, grono kwiatowe nam się wysypie, czekamy, aż pojawi się następne. Czas się też wydłuża. Najlepsze warunki to dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, powiedzmy do trzydziestu stopni, wtedy wszystko odbywa się ok. Czy to wszystko? Oczywiście, że nie, bo przecież na wzrost naszej rośliny i, i, i te plonowanie mają też, na to ma wpływ też wiele innych czynników, takich jak patogeny, które atakują roślinę, szkodniki, które atakują roślinę, odpowiednie nasycenie składnikami odżywczymi ziemi, w której rośnie roślina. No i, i jeszcze co? I jeszcze warunki glebowe. Także, żeby temat nie robił się zbyt szeroki, to, to poprzestańmy na tych warunkach, warunkach atmosferycznych, które mają główny wpływ na, na funkcjonowanie naszych roślin. Wybierzmy ten dłuższy termin, czyli sześćdziesiąt dni, i musimy go podzielić na dwa okresy. Pierwszy okres to jest dorastanie owoców, a drugi okres to jest dojrzewanie owoców. Co się dzieje w okresie, który został nazwany okresem dorastania owoców? Otóż kwiatek zostaje zapylony i zaraz po tym następuje rozrost zalążni, która tworzy owoc. I ten owoc zaczyna nam się gwałtownie powiększać, rosnąć. Równocześnie z tym rozrostem owocu zaczynają powstawać, tworzyć się nasiona. I cały ten okres dorastania owoców kończy się w momencie, kiedy owoc uzyska odpowiednią wielkość charakterystyczną dla danej odmiany Jest w pełni wyrośnięty, jest zielony, ma wytworzone w, w pełni nasiona, które są otoczone już tą otoczką nasienną, mają w środku zgromadzone potrzebne składniki pokarmowe, które zarodek nasienny wykorzysta do, do rozwoju zaraz po wysianiu tych nasion. Bo już się tworzy ta galaretka, która otacza te nasionka. No i w tym momencie ten etap dorastania owoców się kończy. Bardzo ważna informacja jest taka, że ten okres dorastania owoców do odpowiedniej wielkości trwa około pięćdziesięciu dni, czyli zajmuje lwią część tego całego okresu od pojawienia się kwiatów do zbiorów w pełni wyrośniętych i wybarwionych pomidorów. A co się dzieje w pozostałe dziesięć dni? Otóż etap ten został nazwany właśnie dojrzewaniem owoców. Czyli zaraz po tym, jak owoce nam urosną do odpowiedniej wielkości i są jeszcze zielone, zaczynają się zmiany w kolorze. Te pomidory nam się rozjaśniają, z, tej, z tego zielonego kolorku robią się takie lekko żółte albo czasami nawet białe. Czasami się mówi właśnie, pomidory zaczęły się bielić, czyli zaczynają się powoli wybarwiać. Zaczynają się jakieś takie przebarwienia na skórce, żółte plamki. Nie wiem, czy wiecie, ale pomidor dojrzewa od środka, czyli najpierw zaczyna zmieniać kolor miąższ wewnątrz pomidora, a potem dopiero zaczynają się zmiany kolorystyczne na skórce, czyli to wszystko postępuje od środka do zewnątrz. Ten etap zmian kolorystycznych jest też podzielony jakby na dwa, na dwa etapy. Czyli pierwszym etapem to jest od pierwszych zmian w kolorze do tak zwanego zapalenia się owocu. Trwa około siedem dni. Zapalenie się nie żywym ogniem, tylko już konkretnym kolorem zaczyna naprawdę gwałtownie się nam pomidor wybarwiać. I od tego zapalenia się owoców do pełnego wybarwienia mija jeszcze trzy dni. I mamy owoc w pełni wyrośnięty i wybarwiony, gotowy do zbioru. I do czego nam jest potrzebna ta wiedza? Ano chociażby do tego, żeby mniej więcej wykalkulować sobie, kiedy można usuwać liście z krzaków pomidora, żeby to było bez szkody dla rośliny i bez wpływu na nasze zbiory, spodziewane zbiory. I ten okres mniej więcej wypada właśnie na pięćdziesiąty, pięćdziesiąty pierwszy, drugi dzień od pojawienia się kwiatów. W momencie, kiedy zaczynają się pierwsze zmiany w kolorze, w wyglądzie, kolorze owoców, wtedy możemy liście znajdujące się pod wybarwiającym się powoli gronem w etapami usuwać. Nie wszystkie naraz, z góry do dołu, tylko etapami po trzy cztery liście w ciągu tygodnia i to już nie będzie miało wpływu na, na roślinę, nie wywoła jakiegoś tam szoku, bo tych listków będziemy usuwać no, niedużą ilość, tak? A też nie ma już żadnego wpływu na nasz pomidor, bo on już urósł i się tylko wybarwia, ponieważ się starzeje. Taka jest prawda. No to co, moi drodzy, kończymy, tak? Mam nadzieję, że ten materiał pomoże Wam rozwiać Wasze wątpliwości, że został już chyba wyeksplorowany, bo cóż tutaj więcej mówić na ten temat. No i ja Wam życzę ogromnych, wielkich, w pełni wyrośniętych i wybarwionych pomidorów, zacnych pomidorów. Trzymajcie się, do zobaczyska, hej. Wróć. Słuchajcie, jest jeszcze jedna metoda, o której Wam powiem, bo z takimi publikacjami może być problem. Mogą nie być dostępne, chociaż te z Państwowego Wydawnictwa Rolniczego i Leśnego jeszcze są dostępne w antykwariatach, gdzieś na bazarkach, wiecie, karton z książkami i wala się, tak? Na Allegro chyba są w groszowe sprawy, no trzy pięć złotych. Ja swoje zdobyłem z półki z książkami niechcianymi, która stała w bibliotece miejskiej. W takich miejscach też można znaleźć. Również mogą być w samej bibliotece, na półce z książkami o tematyce rolniczej na przykład. Ale metodę, którą Wam chciałem jeszcze zaproponować, to jest zaobserwowanie jakiegoś kanału, może być YouTube'owy, który jest prowadzony przez osobę, która uprawia na przykład pomidory w sposób profesjonalny, czyli na zarobek. Czyli tam nie będzie miejsca na jakieś hipisiarskie techniki niesprawdzone, nieprzebadane, tylko tam jest wszystko ułożone tak, żeby był plon i żeby ten plon przyniósł zarobek. Ja Wam zaraz zaproponuję takie dwa kanały, gdzie można zaobserwować, jak się uprawia pomidory w sposób profesjonalny. Dobrze. Kanał w tunelu. W sensie tak się nazywa, w tunelu. Tutaj kolega, kolega youtuber pokazuje, jak się, jak on uprawia pomidory, paprykę w tunelu, czyli pod osłoną w gruncie. Porady profesjonalne, tak? Tutaj nie ma jakby miejsca na jakąś jabadachołkę.
Spora dawka wiedzy, króciutkie odcinki, bardzo fajne. Spokojnie mogę Wam polecić ten kanał. Macie tu nawet odcinek obrywanie liści w pomidorach, kiedy, jak i po co. To sobie wejdziecie i obejrzycie. Jest sporo tych odcinków od fazy siewów do teraz fazy już wybarwiania się owoców. Proponuję nie pytać kolegi tutaj o na przykład ile razy pryska drożdżami czy gnojówą z pokrzyw, bo wiecie, o co chodzi, nie? Bądźmy poważni. Drugi kanał wybrałem specjalnie pod komentarz, który ukazał się pod pierwszą częścią. Yy, czyli tam było pytanie, że kto tutaj ma rację. Jeden mówi to, drugi tamto. A na filmach z, ze szklarni z Holandii widać, że liście się tnie. No się tnie. I teraz zobaczymy i przeanalizujemy, jak tam się tnie. Zobaczymy. Widzimy co? Widzimy owoce wszystkie równe, wyrośnięte. Czyli uzyskały wielkość odpowiednią dla tej odmiany. Usuwa się liście. Ja tutaj już nieraz oglądałem ten film, czy inne, inne filmy, w których też kolega tnie te liście, bo on tam sobie opowiada i pracuje, tak? I co? I widzimy, o, pomidory, które już się wybarwiają. Czyli to jest odpowiedni etap do tego, żeby liście usunąć. Odsłonić to grono i dać mu się wybarwić z pomocą promieni słonecznych. Te, te pomidory, one tam rosną bez końca. Szklarnia ma kilka metrów i to jest dla nich za mało, więc jak tutaj widzimy te długie już łodygi, które leżą w poziomie, czyli te pomidory się opuszcza i zbiera się i pielęgnuje następne grona, które już zostały opuszczone i które znajdowały się wyżej. O, zobaczcie, pomidor prawie wybarwiony. Oni też je szybko zbierają. Nikt tam nie czeka, żeby był w pełni czerwony, tylko le-, ledwo się tam zapali i idzie już do, do, do zbiorów i do dojrzewalni. W sztuczny sposób są dojrzewane i, i one są twardsze, bardziej odporne na jakieś uszkodzenia. Więc to o to chodzi. Możemy też zdobywać wiedzę, tylko musimy rozumieć, co widzimy. To wszystko już. Do zobaczenia. Hej.